Dzień dobry, witajcie. Ostatnio pewien mój widz zadał mi pytanie: panie Patryku, w jakiej dawce trzeba przyjmować boraks? Ja się pytam, ale po co? Po co to przyjmować? No bo żeby uzupełnić sobie niedobór boru w organizmie, bo przecież wszyscy tego boru potrzebujemy. To jest taki mikroelement, którego każdemu brakuje, a on wywiera wiele bardzo dużych, wiele ważnych funkcji dla zdrowia. Więc co z tym borem? Moi drodzy, pytanie mojego widza było inspiracją do nagrania tego filmu. Przede wszystkim zwróćmy uwagę na to, że po pierwsze bor nie jest zaliczany do potrzebnych dla życia i zdrowia człowieka mikroelementów. W wielu opracowaniach medycznych, w wielu stronach Instytutach Zdrowia, m.in. National Health Institute, jest napisane wprost, że bor nie jest potrzebnym mikroskładnikiem dla życia i zdrowia człowieka. Tak? Zaskoczenie. Według WHO bor może być lub możliwie, lub przypuszcza się, że może być potrzebny dla zdrowia człowieka. Ale w wielu właśnie, na wielu różnych krajach, wielu opracowaniach medycznych, na stronach Instytutów Zdrowia jest napisane, że w ogóle bor nie jest potrzebny dla zdrowia, nie jest niezbędny. Więc mamy pierwsze nadużycie, jeżeli nawet nie wiadomo, czy jest potrzebny, bo nie została wykazana czy udowodniona funkcja boru, to twierdzenie, że wszyscy go potrzebujemy, już jest nadużyciem. Ale mamy jeszcze kolejne, że wszystkim nam tego boru brakuje i powinniśmy go suplementować. Dlaczego brakuje? Jakim cudem może brakować, skoro nawet nie są ustalone wartości referencyjne dziennego spożycia dla boru? Nie ma takich wartości. Przyjmuje się, że człowiek z pożywieniem pobiera około od 0,5 do około 3 mg boru na dobę. Ale nie zostały ustalone żadne zalecane dawki spożycia, tak jak na przykład dla żelaza, czy dla innych, w ogóle innych mikro i makroelementów. Dla boru nie. No bo skoro nie jest nam potrzebny, no to po co ustalać dawki zalecanego dziennego spożycia? Albo nie wiadomo, ile to zalecane dzienne spożycie powinno wynosić. Co więcej, boru generalnie nie oznacza się we krwi. Są medyczne laboratoria diagnostyczne, które to robią. Ale teoretycznie można zrobić sobie każde badanie, tak? Tylko jaka jest jego wartość? Nie, problem jest w tym, że nie ma opracowanych czy ustalonych od góry, prawda, naukowych, referencyjnych wartości stężenia boru we krwi, tak jak to jest w przypadku wapnia, żelaza i tak dalej. Więc każde laboratorium sobie te wartości ustala, ale nie wynika to z jakichś racjonalnych przesłanek medycznych.
Czyli skoro nie oznaczamy we krwi, skoro nie ma zalecanej dziennej dawki spożycia, to skąd my możemy wiedzieć, że każdemu tego boru brakuje? I trzecia sprawa to jest przyjmowanie boru z boraksu. To już nie wystarczą nam suplementy zawierające bor, tylko musi być boraks, tak? Boraks, który jest środkiem dezynfekującym. Do stosowania co najwyżej zewnętrznego. Na stopy przeciw grzybicy, tak? Czy do płukania jamy ustnej i gardła w niektórych preparatach aptecznych. Bo działa odkażająco na błony śluzowe, przeciwbakteryjnie, przeciwgrzybiczo. Jest, uwaga, trucizną cytoplazmatyczną. Uszkadza komórki nie tylko bakterii, grzybów, uszkadza nie tylko wirusy, ale uszkadza też komórki człowieka. Przypuszcza się, że łącząc się z koenzymami, między innymi z pirydoksyną, która też pełni funkcję koenzymu, w wielu różnych reakcjach metabolicznych doprowadza do ich inhibicji, czyli zahamowania aktywności. Boraks uszkadza komórki. Przyjmowanie boraksu w wyniku zatrucia prowadzi do uszkodzenia nerek, wątroby, krwiomoczu, łysienia, stanów zapalnych, m.in. reakcji alergicznych na skórze, wymiotów, nudności, niedokrwistości. Te objawy są podane. Co więcej, zatrucia boraksem, a w zasadzie powstającym z niego także po spożyciu kwasem borowym czy jonami boranowymi, były obserwowane też u niemowląt, nie tylko po przypadkowym spożyciu, ale zatrucia borem były obserwowane także po podaniu go na błony śluzowe w wyniku długotrwałego stosowania, czy na skórę u niemowląt. Bo bor się łatwo wchłania, związki boru łatwo się wchłaniają przez zwłaszcza uszkodzoną skórę i błony śluzowe, na przykład w stanie zapalnym. Więc nawet w tych proszkach do płukania jamy ustnej zawierających tetraboran sodu jest czasami napisane w ostrzeżeniach w karcie charakterystyki produktu leczniczego, że długotrwałe stosowanie na duże powierzchnie, na uszkodzoną błonę śluzową może prowadzić do zatrucia. A co dopiero przyjmowanie. Bo skąd się wzięło to przyjmowanie? Możecie przeczytać na różnych holistycznych, czy jak to mówią, altmedowskich stronach, że boraks czy bor jest praktycznie nietoksyczny i generalnie nie można się nim zatruć, bo dosis letalis 50 wynosi ponad 2000 mg na kilogram masy ciała, czyli 2 gramy na kilogram masy ciała, czyli dla takiego faceta 70-kilogramowego to byłoby 140 gramów. 140 gramów.
Ale gdy my mówimy już o glifosacie, gdzie te dosis letalis jest dwukrotnie wyższe, czyli możemy dwukrotnie więcej glifosatu spożyć, teoretycznie, tak? To już wszyscy mówią, że jest trujący, cholernie trujący. Ale problem polega na czymś innym. Mianowicie problem polega na tym, że mówiąc o dosis letalis 50, mamy na myśli zatrucia ostre. Tak? Natomiast tetraboranem sodu. Natomiast jest jeszcze coś takiego jak zatrucia przewlekłe, związane właśnie z taką głupią suplementacją boraksu, jak niektóre osoby sobie robią. Boraks to jest tetraboran sodu dziesięciowodny, dekahydrat, którego masa molowa wynosi około 381 gramów na mol. Łatwo obliczyć, że, no nie obliczyć, odczytać z tablic, że masa molowa boru to jest około 10,81 gramów na mol. Natomiast zawartość boru w boraksie, ponieważ mamy 4 atomy boru, to jest 43,24 grama na mol. Więc łatwo obliczyć, że dawka szkodliwa dla związków boru, dla jonów boru, a w zasadzie powiedzmy sobie tak, dla boru wynosi 20 mg na dobę. Czyli nie ma ustalonej jakby dziennej dawki spożycia boru, ale wiemy, że 20 mg na dobę to już jest dawka, która przyjmowana codziennie powoduje negatywne, niekorzystne następstwa zdrowotne. Więc te 20 mg boru, moi drodzy, znajdować się będzie, uwaga, w 176 gramach, przepraszam, 20 mg boru znajdować się będzie w 176 miligramach boraksu. A 176 mg to jest mniej niż pół łyżeczki do herbaty. Więc nie, moi drodzy, to nie są wartości liczone w gramach, kilkanaście czy kilkadziesiąt gramów. Spożywanie już bardzo niewielkiej ilości boraksu przez dłuższy czas może powodować zatrucie borem, tak? W wyniku przedawkowania boru. O tym należy pamiętać. A więc, moi drodzy, podsumowując ten film, jeżeli chcecie suplementować bor, to z suplementów diety, tak? Które są przeznaczone do spożycia doustnego.
A nie stosować doustnie jakieś środki dezynfekcyjne, bo akurat tak wam ktoś powiedział, że to jest dobre, to jest tanie i to jest zdrowe. Jak widzicie, wcale nie. Gdyby wam ktoś powiedział, że gówno jest dobre, zdrowe, bez glifosatu, a miliony much nie mogą się mylić, to też byście jedli? Moi drodzy, i na koniec ktoś zadał mi pytanie: panie Patryku, pan nie bierze pod uwagę, że się pan pomylił w tych altmedowskich metodach leczenia? Oczywiście, ja też się mylę, ale muszę opierać się na pewnych przesłankach, racjonalnych, naukowych badaniach, a nie wymyślonych przez kogoś. I też się kiedyś poważnie pomyliłem, gdy na weselu, moi drodzy, wnieśli pieczoną świnię. To już chciałem dzwonić po pogotowie, bo myślałem, że teściowa się jabłkiem udławiła. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.